A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy fest nietypowy challenge, a mianowicie mamy moją najlepszą markę, czyli Mercedesa. Mercedes B-klasę, B-klasę i to jest B-klasę B sto osiemdziesiąt i w tym B-klasę będziemy ro-, będę robił hamulce. Patrzcie, ma, ma dwieście dwadzieścia sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt przebiegu. Będę robił hamulce, bo się skończyły, nie ma skuteczności, hamulec ręczny no jest jakby go nie było, to też, to też jest do zrobienia. Co jest jeszcze? Odpalę wam go, to posłuchacie, jak on pracuje pięknie. Coś tu dogorywa. Coś tu dogorywa jeszcze na to konto. Coś tu o coś ociera. I hałasy jakieś są dziwaczne. Także coś będę próbował tutaj uzdrowić, żeby to jakkolwiek przypominało samochód. Co tu się dzieje? Klima, klima mu stawia taki opór? Matko. Jezu, jakie hałasy. Jakie hałasy niefajne. Nie, już go zgaszę go, bo te hałasy są nadzwyczaj. Także jeszcze zanim zrobię hamulce, to może się skupię na pasku osprzętu, na pasku osprzętu i co się dzieje z tym paskiem osprzętu. Bo dźwięki są, powiem wam, dźwięki są straszne. E, skończyły się z przodu klocki hamulcowe, tarcze słabe, a z tyłu w ogóle tylny układ hamulcowy nie bierze udziału podczas hamowania, także będę zaglądał. Tu sobie mogłem tak podłożyć na kostkach betonowych, bo tu są plastikowe podpórki. E, woli ścisłości, żebyśmy się rozumieli. E, I co? Posłucham. A, półoś już jest wymieniona. Uj. Tu pasek wygląda słabo. Nawet bym powiedział bardzo słabo. Aha, paska nie ma. Paska nie ma. Coś tnie pasek. No i paska nie ma. Także ten pasek się też widzę zerwie lada moment. Pytanie, czy łożysko jednokierunkowe na... Czy na e, alternatorze chodzi? No jak reszta wygląda osprzętu? Co? A, i co jest jeszcze? Co jest jeszcze na pokładzie? Automat. Automat. Także coś tutaj go jeszcze boli. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczę, co tutaj, co go tutaj boli.
Co go tutaj jeszcze boli? Tu żadna osłona nie spadnięta. Wydech spłaszczony. Spłaszczony, ale on się spłaszczył sam. Ten wydech, on nie był oryginalnie przepła- przepłaszczony. No, a reszta się trzyma jako tako. Dobra, co? Zbiorę lampkę na czoło i zaglądam, co tu zrobić, żeby, był, żeby z tego można było jeszcze zrobić samochód. Oczywiście jak zawsze się majster na minę wsadzi, czyli chce pomóc, a, <laughs> a wyszło jak zawsze. A mianowicie nie wiedziałem, że hamulce są słabe w tym aucie, ale dużo więcej rzeczy wyszło. No i tak, rozpierak nowy, sprężynki, cały komplet szczęk jest. Piasty jeszcze sobie gdzieniegdzie tam troszkę dopracuję, ale to zaraz wezmę igły i igłami tutaj troszkę jeszcze przeczyszczę tą krawędź. A oczywiście po swojemu przesmaruję i zakładam tutaj tarczę. Eee, co do zacisku, co do zacisku, no zacisk jest, gumkę ma. To wszystko też trzeba wyczyścić, podsmarować, powierzchnię styku przylgnie, tak samo, tak samo klocki. Eee, jarzmo, gdzie mam tu jarzmo, jarzmo mam tu. Jarzmo też. Prowadnice o, o dziwo żyją, wszystko jest w porządku, także to też wszystko blaszki pozrzucam. Blaszki mam nowe, klocki nowe. Poczyszczę, wszystko posmaruję, zaraz będziecie widzieć, jak będzie tył wyglądał złożony. Oczywiście to, co zawsze się w Mercedesie dzieje, czyli tak, albo tu zardzewieje, albo na lince. Tu dzisiaj, tu akurat dzisiaj tu złapało, ale dlatego jak tu złapało, no to linka była martwa i ten ręczny był taki, jaki był. Myślę, że to się uda, ale naprawdę mam mega, mega mało czasu. Także ogień na tłoki i lecę z robotą. A więc w temacie aktualizacja Mercedes. Ja to tak popaprane pastą, to <laughs> udusiłem to tylko po to, żeby woda, która miałaby wchodzić między felgę a mm, tarczę, żeby nie dostawała się pod, e, pod e, piastę. Późno jest, gdzieś jedenasta w nocy, więc troszkę mnie przycina. I wiecie co wam powiem? Zrobiłem sobie tył, fajnie, mówię dobra, odpowietrzniki rozruszałem. Tu wszystko jest poskładane na gotowo do wymiany płynu hamulcowego. Fajnie, jedna strona, no to idziemy na drugą. Druga strona, to samo, wszystko przygotowane, posmarowane, chodzą luźno zaciski. Wszystko jest tak, jak ma być. Wymienię płyn hamulcowy, zarzucę koło, zostawię jedną śrubę odkręconą, później hamulec ręczny ustawię. Wstępnie jest naciągnięty, ale słabo. Co do śrub, oczywiście felga Mercedes ma sferyczny stożek, a ktoś taki mądry jakiś Yy, nie będę się tam wypowiadał, po prostu dał zwykłe. No i co? No i przylgnia śruby jest tylko tutaj tymi dwoma, dwa milimetry tylko wchodzi i trzyma felgę. No dobra, śruby się kupi. <laughs> Idę z drugiej, idę na przód, z przodu to samo, czyszczę piasty, coś tam, rozwiercam gwinty, robię śrubki. Mam, miałem jeszcze dwie mercedesowskie śruby oryginalne, założyłem, wszystko pięknie, no to po prostu cudownie. Poza tym, że ktoś, ktoś mądry, zaraz wam pokażę, czy wam nie pokażę, ktoś mądry nasmarował byle czym, byle czym te gumki, tą na tłoczku i te na prowadnicach. I prowadnice były takie duże, że urosły. Gumki urosły, no i dostała się woda i tam przyłapało, przyłapało prowadnicę, ale to jeszcze nie był problem, bo jeszcze górna prowadnica jest zgięta. Jeszcze jest zgięta górna prowadnica, co powoduje, że przy dokręcaniu ten zacisk się kleszczy, no i z tego tytułu zjadło, zjadło klocek. Mam na jutro zamówione, mam na jutro zamówione, to jest tak tylko przyłożone, żeby, żeby wisiało, że jakby trzeba było wyjechać, to się wyjedzie, ale do, tak naprawdę do roboty są prowadnice i e, gumki na zacisku. No ale mówię, jak już tyle mam zrobione, no to mówię, no to dobra, no to może by chociaż, to może by chociaż z przodu odpowietrzniki rozruszał. I wiecie co wam powiem? Bardzo chętnie. Ale tam nie ma odpowietrznika. Zaraz wam pokażę. Bardzo chętnie, ale tam odpowietrznika nie ma. Wchodzi przewód, odpowietrznik jest urwany. Teraz go oczywiście szczotką drucianą przetarłem. I tak naprawdę jak sobie jutro, e, prawdopodobnie jutro będę wyciągał te zaciski obydwa z przodu całkiem na zewnątrz, to palnikiem przygrzeję, e, rozwiercę, wbiję coś do środka i wykręcę tak naprawdę odpowietrznik. Po prostu no ręce mi opadły. Już myślę sobie, to już tak niedaleko, żeby jutro tylko założyć prowadnicę, tłoczki, cyk w cyk, już zaraz będzie, już gotowe do jazdy prawie. Jak widać nie. Z drugiej strony wam pokażę, że jednak odpowietrznik jest. Tu też jest tylko tak to założone, żeby było. Patrzcie, no tu odpowietrznik jest. Więc e, po prostu, o, tu w tym miejscu, więc po prostu to z tej strony i tak też od razu założę gumkę na tłoczek nową, dwie nowe prowadnice i wymienię po całości płyn. Ale ręce i nogi opadają. To tak wygląda, rozsmarowane jest, nie przejmujcie się tym, założę felgę, obrócę. To fajnie ten, fajnie ta pasta, fajnie ta pasta Będzie tylko w tym miejscu, gdzie ma być, na czopie piasty można powiedzieć, a tu gdzie jest przylgnięcie koło, ta piasta po prostu się wyniesie. Także po prostu no, rączki mi opadły. Jeszcze coś mi się tutaj wydaje, że jakiś problem jest z doładowaniem. On coś tak syczy jakoś dziwacznie ten silnik, ale szczerze już mi się tam nie chce za dużo zaglądać. Z tego względu, że no to jest praca, to jest taka praca, która niekoniecznie była zlecona, po prostu no, czasami trzeba się nadwyrężyć i zostać w nocy i zrobić. Pasek pięć P K, który już nie jest pięć P K. Tu jeszcze jest pięć P K. Zaraz Wam pokażę. A tu już jest o jedno P K mniej, czyli cztery P K. Coś wyjadło ten pasek, albo ten pasek był wyjeżdżony po prostu i odpadł. Na jutro też mam zamówiony pasek. Rolki są ładne, choć wiecie co w B-klasie, a szczególnie w dieslu, że tutaj motor do opuszczenia, żeby cokolwiek zrobić. Także na razie tak to musi zostać, że rolki sobie po prostu przedmuchałem powietrzem, ponapędzałem je powietrzem, posłuchałem, chodzą ładnie, nie hałasują i po prostu, i po prostu będę, e, założę pasek, jakoś to będzie. Uff, a się ktoś tutaj natłukł, ale widzę, że czasami nawet nie trafił i trafił w osłonę. No to nic, jutro ją podprostuję troszkę. Ale dzisiaj mam już serdecznie dosyć. Także dzisiaj się zbieram pomieszkać trochę w domu, a chociaż do rana, a resztę się będziemy zastanawiali w dniu jutrzejszym, co dalej. A więc w temacie Mercedes i jego hamulce. Wiem, wiem, muszę ten stół pomalować. E, miały być same gumki, ale szczerze mówiąc tłoczki nie są dużo droższe. Zestaw z tłoczkami, a patrzcie co tutaj jest. Tu, tu są zatarcia, wzdłużne rysy są i te rysy spowodują, że no, płyn będzie powoli, powoli się przesączał albo po prostu będzie uszkadzało uszczelnienie. Także jeden taki tłoczek jest, drugi jest też taki tłoczek, nieładny, trochę zrysowany i dlatego podjąłem decyzję, że wlatuje komplet nowych tłoczków, komplet uszczelnień i tak zrobiony zacisk będzie działał lepiej jak z krajów takich różnych, takich azjatyckich i nie tylko, regenerowany. I wjeżdża komplet prowadnic na jedną i drugą stronę i wtedy ma to sens działać. Także składam zaciski i wrzucam na auto, pokażę Wam po montażu, jak to wygląda. Aha, jeszcze Wam pokażę, jak złożony zacisk ma działać pod ręką. Wszystko jest dobrze poskładane, przesmarowane. Ja pod gumkę oczywiście czegoś tam delikatnie, <clears throat> delikatnie oczywiście smaru pasty z A T daję pod gumkę, posmarowane są, są wszystkie elementy.
I nawet uszczelnienia, które są wewnątrz zacisku, też są delikatnie przesmarowane. Dookoła natłuszczam gumkę, wrzucam do zacisku. Jeżeli jest wszystko dobrze, w porządku, to mamy ten zacisk gołymi, gołymi rękami, tylko że on się tu troszkę ukosuje. O, wcisnąć bezproblemowo. Teraz jeszcze oczywiście powietrzem sobie go wypchnę, trochę poruszam nim w lewo i w prawo, patrzcie. Bezproblemowo. Bezproblemowo. Palcami cyk, nurkuję. Także to jest dobrze zregenerowany zacisk. Jeszcze później jak wysunę tłoczysko do góry, to tą powierzchnię sobie zabezpieczę pastą przeciw piszczeniom, piszczeniu klockom. I tak samo te powierzchnie też muszą być czyste, wysmarowane i ma to prawo działać. Także instalujemy prowadnicę. A więc jeżeli wszystko poskładamy, pamiętajcie, że prowadnice to są podcięte i to jest tylko, to jest też po to, żeby ten smar przechodził tutaj. E, o, tak, ona jest tu podfrezowana, ale też fajną one mają zaletę, że można tymi prowadnicami pokręcić i ustawić, że zacisk się, patrzcie tu, bez problemu ten zacisk chodzi na prowadnicach i tak ma być. Po skręceniu, pamiętajcie zawsze, po zakręceniu takich prowadnic, o, tu zrobię w taki sposób, o. Po zakręceniu sprawdzamy, czy ten zacisk luźno tutaj chodzi. Chodzi luźno, fajnie. On tu, on tu tylko sprężynuje na tym smarze i na tych gumkach, co tutaj jest. To jest bardzo niewiele. Tak ma chodzić zacisk. Eee, gość, który to składał wcześniej, no pojęcie średnie, albo bym powiedział całkowicie brak pojęcia, dlatego że przewody, tak jak tu od A B S-u, przechodzą w ten sposób i mają tu jeszcze dwa uchwyty dodatkowe. Co tak naprawdę tutaj te przewody idą, wychodzą dwa tu z karoserii i mają iść w takim położeniu, a on je po prostu pomotał tutaj. Zrobił takie spaghetti z tych przewodów bez potrzeby. Jeszcze te amorki coś tutaj tak średnio. Magnum? Magnum? Myślałem, że Magnumka to jest renówka w ciężarówce. E, te amorki tak tu średnio pasują te uchwyty oryginalne z Mercedesa i coś te kołki tutaj słabo trzymają, także jeszcze w koło owinę trytkę i ścisnę ten plastik, żeby nie daj Boże nie odfrunął. Co jeszcze słabego zauważyłem w tym pojeździe, to poduszki pod silnikiem, ale tylnie, bo przednie ktoś wymienił. To dobrze, no tylnik się nie chciało, bo pewnie są drogie albo niedostępne. Także będę zaglądał, co tam zrobić w tej kwestii, <clears throat> ale nie teraz. Założony jest pasek, tak jak widzicie. Założony jest pasek, wszystkie rolki, wszystko mam przedmuchane. Łożysko jednokierunkowe na alternatorze idzie. Tamte rolki działają. Będzie to mogło funkcjonować. Opuszczam niżej, zakładam pompę do odpowietrzania układu hamulcowego i lecę z wymianą płynu. Powiem Wam, że dobre te Mercedesy są. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Tu już umocowałem tą obudowę filtra. Jest połamana, pogruchotana z dołu jest. No coś, coś tu poszło nie tak jednak ewidentnie. Ale jest tam, ktoś podorabiał nóżki, tylko że po prostu nie miał tego złożyć. Troszkę powklejałem, troszkę porobiłem. Eee, na tą chwilę będzie.
A to jeszcze gdzieś zaczepimy zaraz, ale to chyba ścisnę sobie tą blaszkę mocniej i wtedy ją wepnę tutaj. Dobre te Mercedesy, powiem Wam dlaczego, bo patrzcie, to jest bagnet od oleju. Ten bagnet, mimo że jest długi, to jest chyba za krótki, bo nie sięga do oleju. Dobre te Mercedesy, jak jeżdżą bez oleju, to dobre, dobre, dobry pojazd. Leję to oczywiście teraz taki olej pięć trzydzieści, tylko wyłącznie dlatego, że nie wiem, co tutaj było. Myślę, że ten pojazd chciałby mieć dole, chciałby mieć wymieniony olej, filtr oleju i filtr powietrza i paliwa, ale na razie, na tą chwilę, trzasnę mu litra, <laughs> bo jak wiadomo, że bez litra to nie ma jazdy. Trzasnę mu litra, zaraz poczekam, niech zleci. Może się coś tam pokaże na bagnecie w końcu? Jakby się pokazało, to e, jak się nie pokaże, e, nie pokazuje się. Pokazuje się po troszkę, patrzcie, już jest minimum. A myślę, że na jakiś, nawet poniżej minimum, myślę, że na dwóch litrach i będzie, i będzie żył pacjent. Zrobię dolewkę i co? I wejdę z komputerem do środka, zobaczę, jak tam błędy. On ma jakieś takie szarpnięcie, jakby wypadanie zapłonu, albo jakby się E G R ciął. Szczerze, trzeba zrobić, żeby jakkolwiek jeździł. Niech na razie, niech na razie kobita pojeździ chwilę. Ta, spokojnie, jeszcze litra można rozgrzebać. Niech kobita pojeździ, a jak nazbiera pieniędzy, to albo będziemy w to inwestować, albo będzie zmiana auta. Także nie ma, nie wszystko od razu. Nie wszystko od razu. No najważniejsze, że klima nabita. <laughs> Nie, no nie wiem. Tak, żartuję. Także na razie dolewam do stanu i zobaczymy, co pokaże diagnoza z komputera w środku. A więc robię aktualizację tematu. Aha, Niemcy. Tak. <gasps> Trzynastka w winie. Dwa, o, rocznik od dwa pięć zero. No chyba od. Dobra. Co by nie było. Wiecie co? Eee, automatycznie, dobra, niech poleci po wszystkich. Eee, robię skan wszystkiego. Patrzcie. Kurwa, idealne auto. Idealne. Będzie wszystko na zielono? No to ja to rozumiem. No to, to jest Mercedes. No to klasa sama w sobie. O, nie, jest coś na, coś na czerwono jest. Wiecie co? Robię skan po całości. Oleju dwa litry dolane, także przepis na to, żeby go zabić, no to jest dobry. E, ale nie, naprawdę nie wyrobię się teraz, żeby zmienić ten olej. Może coś troszeczkę w późniejszym terminie wykombinuję, żeby gdzieś to wcisnąć pomiędzy, w międzyczasie. Bo naprawdę, no, za, zapchany jestem autami do, Do marca przyszłego roku. A mamy lipiec, nie? Także no jest, obłożony jestem fest e, autami, ale to nic, to nic. Zobaczymy, zobaczymy, co to dalej będzie. Eee, przeskanuję, skasuję błędy i, i co? I zobaczymy, o, a można oddalić. No właśnie niepotrzebnie tak telefon trzymałem blisko e, twarzy. I co? I zobaczymy, zobaczymy, co tak naprawdę systemów jest, co w Mercedesie jest, ale to jest nic. Jak kiedyś V dwanaście podpiąłem, <laughs> ho, ho, to pół dnia skanował. Eee, kasowanie, o. Tak, tak. Niech skasuje wszystko z góry na dół, ja no jakieś A B S-y, inne cudawianki ze względu niskiego napięcia albo, albo tego, że miałem podniesiony i pokręcił sobie kółkami, to się nie ma co dziwić, że są błędy. Zabiorę na drogę. Jeszcze co jest tutaj do, do robienia i to w trybie natychmiastowym, to wymiana śrub w kołach. Zamówiłem sobie śruby do kół i te śruby już oczywiście wymienię, ale to jak już auto będzie stało już nie u mnie, tylko u prawowitego właściciela, użytkownika, opowiem w taki sposób, to wtedy podejdę z kluczem i po prostu wymienię, a te śruby z tych na te, które mają być, bo te się dokręca i one idą gumowato, no bo, bo to nie jest śruba do tej felgi, więc jeżeli coś nie pasuje, no to nie będzie nigdy dobrze działać. Także teraz oczywiście, no patrzcie, tylko jeden błąd, jeden błąd tylko, no to to nie ma, no ja chcę tak, chcę wyjść z systemu i teraz sobie zrobimy sam sterownik silnika. O, to, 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 tam skrzynia biegu była, to też mnie ciekawi. To też mnie ciekawi, bo tu jest podobno ta skrzynia biegu, co tak się C V T, tak? C V T. To ja nie tata twój.
Tata!
Co?
Nie mam kupy.
A nie ma, ten baterii nie ma?
Nie.
O. Hmm, hmm, hmm. Popadało na to autko. O, tak, zaraz zobaczę. To zaraz zobaczę. Zaraz wujek zobaczy na auto, dobra? O, patrzcie, bezbłędnie. Kurczę, ale super. A gdzie jesteśmy? W skrzyni biegu. W skrzyni biegu jesteśmy, nie ma błędów. No niemożliwe. To takie rzeczy to się w Mercedesie nie zdarzają. Eee, przynajmniej w tej skrzyni. Bo C V T. O, tutaj mamy troszkę, no ale to jakieś takie pozamrażane. Tak, tak. No to pokasujemy, bo przed chwilą to miałem wszystko odpięte. Tak, ale to wszystko, co tutaj mam, to były błędy, to były błędy, które sam wygenerowałem, dlatego że... Aha.
Dlatego, że... Aha, dlatego ty nie chciałeś skasować. No, zapomniałem. Skasował? Tak, skasował. Bo tu jest informacja wyłącz, włącz zapłon. Dobra. Teraz usterek nie ma. Jeszcze raz zobaczymy. Dobra. Nie ma błędów. Nie wierzę. Nie wierzę. Jeszcze raz tu wlezę. W Mercedesie nie było błędów. Patrzcie na to. Kurde, no nie ma. No jeszcze chcę zobaczyć na... Jeszcze chcę zobaczyć na co? Na parametry w czasie rzeczywistym. Regulacja ciśnienia do ładowania. Mhm. I tutaj jak te dane wyglądają. No tak jakby mu się E G R otwierał, albo jakby ciśnienie na listwie tracił. Ale to zaraz sobie popatrzymy gdzieś indziej. Dobra, dobra, nie będę. Nie, be-, nie będę gazował. <laughs> Tak. Dobra, dobra, nie będę gazował. No jest, jest problem jakiś z ciśnieniem w szynie Common Rail, dlatego że jest trzysta pięćdziesiąt. On se chwilę popracuje i nagle jakieś takie dźwięki słyszałem, ale to on musi sobie pochodzić. No co, teraz się nie ruszę? No i teraz nie będzie usterki. Ta usterka przyjdzie. No, zobaczymy. Dobra, pierwsza jazda próbna. Pierwsza jazda próbna, później się zobaczy. Dobra. Ja sobie wezmę ciśnienie do ładowania. No, dobra, zabieramy na drogę i zobaczymy, co na drodze.